I gaze my own, I'm my own enemy. I gaze my own, I'm my own enemy.
Czołem ludzie, witajcie serdecznie, ja jestem Ryuk i witam was w pierwszym premierowym odcinku z Overwatch. E, słuchajcie, jest późna godzina nocna, naprawdę jest, żeby was nie skłamać, patrzę teraz na zegarek, pierwsza trzydzieści. E, jakieś trzy, trzydzieści minut temu e, uruchomili serwery Overwatcha. E, prawie pół godziny zajęło mi logowanie się w ogóle na te serwery, bo no, muszą być strasznie przeciążone, skoro tak długo się logowało. E, ale jestem, jestem, w końcu udało się e, zalogować i zaraz sobie zagramy. Dzisiaj ten pierwszy premierowy odcinek e, będę grał sam. Mam nadzieję, że każdy kolejny to już będzie gra w jakiejś ekipie, mniejszej lub większej. E, no i cóż, do tej, co do tej gry i w ogóle serii z tej gry mam dosyć duże plany, ale o tym może za chwilę. Słuchajcie, mm, kupiłem Overwatcha w tej edycji Origins, czy jakoś tak ona się nazywa, e, i wpadło mi tutaj kilka skórek już na dzień dobry. E, między innymi skórka dla Bastiona, roślinna, e, skórka dla Fary, szefowa ochrony, e, skórka dla Smugi, odrzutowa, mm, skórka dla żniwiarza, aczkolwiek szczerze powiedziawszy, żniwiarz bardziej mi się chyba podoba w tym klasycznym skinie. Jest taki, no nie wiem, mega. Ten nie jest zły, ale zdecydowanie bardziej mi się tamten podoba. I skórka dla żołnierza siedemdziesiąt sześć. Ym, dowódca szturmowy Morrison, tak wygląda. No i z racji tego, że kupiłem preordera, dostałem jeszcze taką skórkę dla trupiej wdowy Noir. Bardzo fajna. Ta jest naprawdę ładna skórka. W porównaniu do tej zwykłej to ta jest mega. Eee, no i dobra, myślę, że po prostu sobie zagramy. Zagramy sobie szybką grę, ponieważ trzeba zdobywać levele. Słuchajcie, <clears throat> jakie mam plany co do tej serii? Przede wszystkim to jakaś gra w ekipie. Myślę, że ekipa będzie podobna do tej, w której graliśmy w otwartej becie przez ten weekend wtedy, czyli na pewno będzie Kikuć, E, będzie Gashier, będzie Rafal, który mnie zapraszał do ekipy niedawno. E, no i myślę, że będziemy się świetnie bawić. Mało tego, mam taką cichą nadzieję, że e, ta gra, podobnie jak też jeszcze inne gry, e, dołączą do, dołączą do mojego streama e, i będziemy streamować.
Przygotuj się do ataku.
Może zagramy sobie... Nie zagramy sobie snajperem, bo ktoś już gra, bastionem już ktoś gra, żołnierzem już ktoś gra. No i to jest właśnie, słuchajcie, problem. To jest problem, ponieważ brak bohaterów wsparcia. Eee... No nie no, on bierze bastiona. Może ja wezmę jakiegoś bohatera wsparcia. Albo dobra, skoro on... No, to jest właśnie problem grania, słuchajcie, z tymi. Dobra, wezmę sobie wieprza.
Operwos to rak toczący to miasto.
To jest, słuchajcie, problem takich randomków, zwykłych randomków, ponieważ ludzie nie myślą o tym, że trzeba wziąć jakieś inne klasy e, i potem to po prostu kiepsko wygląda.
Atak rozpocznie się za trzydzieści sekund.
Dobra, na czym ja to skończyłem? Aha, e, streamować. Chciałbym streamy, streamy robić z tej gry e, jak najbardziej. Wow, jak on tam wlazł. Streamy z tej gry. E, I mało tego, mam taką cichą nadzieję, że jeżeli wy posiadacie tą grę, to że dołączycie się do po prostu rozgrywki ze mną.
Dwa, jeden. Rozpoczyna się.
Hmm, zapomniałem, jak się tutaj czat głosowy uruchamia. O, no właśnie, problem jest taki, że ja mam raczej do walki wręcz, znaczy do walki wręcz, do walki w zwarciu. O shit. Eee, zapomniałem tu już, jak tu się tutaj steruje tym wszystkim. Czekajcie, łyknę se tutaj napoju zdrowotności. Gdzież ta Franca jest tym snajperem?
Taktyka tego wymagała.
Dobra, shiftem mamy to. Tam jest snajper. Ale chyba padła.
Spróbujemy ich trochę zajść. Tak, więc jeżeli posiadacie tą grę, jeżeli chcecie zagrać, piszcie w komentarzu. Na pewno jakoś się dogadamy i, i po prostu, nie wiem, zaproszę was kiedyś na T S a mojego. Upadłem, ale zabiłem kogoś, widzę. Zaproszę was na swojego T S a i po prostu sobie pogramy razem. Myślę, że myślę, że może być fajnie. Czy też samemu ze mną będzie można pogadać o czymś, czy też z ekipą. Wow. Zapomniałem, że tu nie ma shifta, żeby biegać. Jestem tak przyzwyczajony do wciskania non-stop shifta w tym. W H jeden Z jeden non-stop latam na shifcie niemal, więc po prostu tutaj też jestem przyzwyczajony, żeby naciskać tego shifta. A mecha zniszczyłem, ale to nic mi nie dało za bardzo. Yy, zaraz tu wbijemy z Q i tak to się skończy. Okej. Niestety pouszkadzałem ich, ale... Uuu, padłem. Niestety pouszkadzałem ich, ale nic mi to nie dało. Dodali, widzę po becie, dodali po prawej, w prawym górnym rogu dodali taki e, znacznik, kto kogo zabił, że tak powiem. Tego chyba nie było wcześniej. E, a teraz widzę, że to dodali. A tak poza tym to, no nie wiem, nie widzę, żeby coś się zmieniło więcej. O, pięknie. Kurde, czemu nam zrobili plecy, czemu nikt o tym nie wiedział? Błagam. A ja nawet nie wiedziałem, że on mi strzela w plecy, nie? No genialnie po prostu, genialnie. Moi drodzy przyjaciele, jak to gracie, że nie widzicie, że wróg wam plecy robi? Słuchajcie, to jest niedopuszczalne. Jedziesz z tym. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dobrze. Ja mecha zlikwidowałem? Poważnie? Jedziesz, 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 jedziesz.
O jebana, uciekła mi. Skubana, dobre to było, dobre to było. W momencie, kiedy chciałem złapać ją, wyskoczyła w powietrze. Ach. Ale nie szkodzi. Mamy, mamy ulti, więc zaraz tam wejdziemy. Dubbing w tej grze jest naprawdę fantastyczny. To jest po prostu tak mocna strona tej gry. Ach ty kurde, Franco. Tak się schowałeś, tak? Dobrze. A ładnie tam zdziabałem ich. Jakie w ogóle staty?
Widzę was.
Kurde.
Sprawiedliwość prosto z chmur!
A, tędy się nie da przejść, ale tędy się da przejść. Trochę im plecki zrobić. Znaczy nie tyle plecki, co, że tak powiem, boczkiem ich zajść tutaj. Smuga tu wdupia. Ajajajajaj. Dobra, zobaczmy w ogóle, jakich bohaterów ma moja drużyna. Może ja mógłbym coś zmienić, bo... Gdzie tam widzę, że wszyscy dalej twardo grają tym, czym grali, więc nie ma sensu zmieniać. He, no dobrze. Zagramy sobie jakiś taki jeden atak. Jedną obronę. I zobaczymy. No mam nadzieję, że ci gracze mimo wszystko są jacyś tutaj troszeczkę ogarnięci, no. Że wiecie, ktoś... O, znowu plecy? Brrr, znowu plecy. Czemu nikt nie patrzy na to, że plecy są i nikt...
Kto zatrzymał ładunek?
O, super, zeżarłem. Puh, leczenie zeżarłem. Smugę masz na plecach, koleżko. Fuck, gdzie ty jesteś? Oż ty.
No ale takim killem za killa to ja po prostu dużo tutaj nie zdziałam. Niestety ten wieprzu, on jest dobry, ale jest strasznie taką sytuacyjną moim zdaniem postacią. Jest strasznie wolny, strasznie wolno strzela, ale za to jak łapnie już na ten swój łańcuch, to jest przesrane. Mhm. No, zajebiście.
Sprawiedliwość prosto w chmur!
Super, że jej nie widziałem w ogóle. Super. Weźcie to, eskortujcie, bo kurde, przecież wstyd.
Nikt się przede mną nie ukryje.
Ładunek się zatrzymał.
Jest infra, więc to jest jakiś plus. Dobra. Udało się. Udało się jeszcze na sam koniec doprowadzić, że tak powiem, ten ładunek.
Zagranie meczu.
No oczywiście, że ona miała najlepsze zagranie, bo przecież tak kosiła na tym swoim ulti, że jeszcze mnie chyba zabiła. Nie, to nie to. To mnie tu chyba nawet nie dała rady dziabnąć. Albo? O, jeszcze mnie chyba też. Hmm, żeby tak w drużynie naszej zostało. A taki meczek średni był na dwa ocenie. <clears throat> Bywało lepiej. No i pięknie. Pierwsze, <laughs> pierwsze levele szybko wskoczyły. Skrzynka z łupami. Mam nadzieję, że zagramy jeszcze sobie obronę teraz. Tak?
Podróżujesz do Hanamu.
Och, niestety nie, ale w Hanamurze może będzie obrona jednak. Jakby była obrona, to byłoby super. To, że tak powiem, po obronie wyszlibyśmy sobie do menu.
Przygotuj się do ataku.
Za mało bohaterów w ataku. Mm, to może ja sobie Farę wezmę tym razem. Okej, mamy wsparcie, mamy... No tanka by się jakiegoś... Aha, Leona jest tankiem.
Będę bronić niewinnych.
No zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. E, po raz kolejny atak, tak?
Sprawdzanie układu.
Przyjęłam.
Wszystkie kontrolki na zielono. Gotowa do startu.
Dobrze.
Cześć. Serwus.
Moja superzdolność jeszcze się ładuje.
Aż fuck.
Rozumiem.
Dobra, już wszystko pamiętam, co i jak się tutaj używa.
Witam.
Atak rozpocznie się za trzydzieści sekund.
Moja superzdolność jeszcze się ładuje.
Mam na ciebie oko. Heja! Heja! Dołączcie do mnie.
Koniec odpierdzielania się do roboty.
Cofnąć się! Zrozumiałam.
Hmm. Wiecie co? Nie pamiętam, jak tu się y, uruchamiało ten czat taki kołowy, żeby sobie pogadać z ludźmi, ale nieważne.
Trzy, dwa, jeden. Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Bierzmy się do roboty.
Wykryłam snajpera. Ah.
Dzięki, ziomuś.
Nie zmartwię tego.
Gdzie boli? Osłaniajcie!
Prosto.
Ach. Trafiłem.
Atakują mnie z każdej strony.
Ah. Magnifique.
Jestem. Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Moja moc wzrost.
Dobre jest, dostał. Tą postać już zdecydowanie lubię. Oż fuck. A on gdzieś tu nade mną jest.
Już lepiej.
Zajmuję punkt. Spokojnie, dam radę.
No, wiedziałem, że skubaniec gdzieś się tu czai.
Nikt się przede mną nie ukryje.
Dobra, jest infra... Ojej. Dzięki, ziomuś.
Wieżyczka wroga przed nami.
Sprawiedliwość prosto z chmur!
Ale kurde. Udało się Bastiona zlikwidować, ale widzę, że, że <laughs> legal, legalny aimbot mnie zabił.
Wracam do boju.
Jak najbardziej legalny. Oż kurde. Znowu niepotrzebny shift. Ale dobra, nieważne. Jest nieźle w sumie. Tylko mogliby zacząć przejmować ten punkt. Ej, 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 właśnie, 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 właśnie. Shit.
Wieżyczka wroga przed nami.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Uuu, padłem. Tak nie jest źle. Dwa zgony dopiero.
Drugi raz nie dam się zestrzelić.
Oczywiście, że się nie dam drugi raz zestrzelić.
Melduję pełną gotowość.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
No kurde, błagam. A ten dupek dalej tam stoi na tym.
Wdowa melduje gotowość. Cofnąć się!
Zostało trzydzieści sekund.
Mm.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
A, zabiłem go. Dzięki. O, serio? Kurde.
Bohaterowie żyją wiecznie.
No akurat w samo to ulti
Systemy kombinezonu Raptora
Zostało dziesięć sekund.
wlazłem.
Kończy nam się czas.
No niestety będzie przegrana. Szkoda.
Eh, jeszcze raz se strzelę. Niestety jest porażka. No ale co zrobić? Tak to jest. Mieli bardzo, bardzo ogarnięty team. No oczywiście Bastion jest najlepszy. To by było naprawdę dziwne, gdyby Bastion nie był najlepszym, e, najlepszym graczem podczas obrony. No po prostu to, co ten człowiek potrafi zrobić, Bastion to jest... Ona była dobrym healerem, także, e, także ona dostanie ode mnie łapkę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Zdobywamy level, otworzymy sobie zaraz te dwie paczuszki. E, no i opuścimy mecz, tak. Puścimy mecz, bo mamy dwa łupy, więc zaraz sobie sprawdzimy, co w pierwszej skrzyneczce jest. Cóż tu mamy? Graffiti. Graffiti dla Genji. Damy używaj. Graffiti dla Fary. <laughs> Wyczerpany wieprzu. No nieźle. I graffiti dla wieprza od razu, widzę. No fajnie, fajnie. Nic jakiegoś super specjalnego, ale mimo wszystko spoko. Znowu same graffiti.
Nie rób wszystkiego od razu, bo zabraknie roboty na jutro. <laughs>
Kwestia fajna. Tu mamy graffiti dla Zari. Co tutaj mamy? Portret gracza, mech. Zmienimy sobie, bo nie mam innego. I graffiti dla Lucio. Dobra. Tyle by to było z openingu, że tak powiem, skrzyneczek. Case opening. Słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Odcinków z Overwatcha oczywiście na moim kanale będzie dużo, dużo więcej. Ten odcinek postaram się wrzucić, jak tylko się zrenderuje, czyli zapewne e, no dziś rano. E, a jutro już wieczorem mam nadzieję, że pogram z większą ekipą, a nie sam. E, no i tak, to by było na tyle. Tak myślę, chyba. Także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie, ho, cześć.